Siema, siema, z tej strony Wlokers, a dzisiaj zagramy sobie w Dubudu. Wieśniak wrócił do domu matki. Albo najprawdopodobniej w ogóle nigdy z niego nie wyszedł, ale to jest inna kwestia. Nie tym się dzisiaj zajmujemy. Dzisiaj zajmujemy się łapaniem gałganów. Naprawdę? Żaden z tych? Nie wiem, że tam na górze robią, no. Nie. Co muszą robić tamten, nie ma innej opcji, ale żeby wszyscy naraz, naprawdę. No właśnie. Ale jeden na razie. No i pięknie skrojona. Dobra, na start. Przepięknie poszła. Jest tu jakiś hak? Jest. Pięknie. Idealny dla ciebie, moja droga. Poczekaj sobie tu na mnie. Za niedługo wracam. Tu, tu, tu. Dobra. Idziemy dalej. Po kolei. Tam nie robią, już to widzę. Tutaj robią. Robili. Ale może gdzieś tu jeszcze są. Tak mi się wydaje, że tam kogoś widziałem, ale... Mówi się trudno i idzie się dalej. Tamtej nikt nie odwiesza. Musi ktoś tam biec do niej. Hmm, ja bym wrócił jeszcze raz tam. Dobra. Odwiesili ją. Więc idziemy w sumie tą samą trasą, jak tu przyszliśmy. To, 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 gałganki. Mm, Awku! Nie żyjesz. Nie ma awczenia. Za karę lądujesz tutaj. Na haku. Proszę bardzo. Dobra, teleport trzeba zrobić. Mm.
Chcieliśmy trochę przyspieszyć tempa, żeby tam dotrzeć. Te gałgany tu już robią. Tak być nie będzie. Szybko zniszczymy, żeby mi się nigdzie nie objawił, żebym nie musiał go szukać. Zawiśniesz sobie tu, gdzie twoja koleżanka za karę. To, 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 to. No ładnie. Znowu odwieszacie kolejne gałgany. Ta, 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 ra, ta, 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 idziemy szukać tych gałganów. Oj nie, jak mi przykro, wasz kolega jest A F K. I chyba zawiśnie drugi raz i umrze sobie tu ładnie. I pyk. Dobra, ty umierasz. A tam znowu teleportację robimy. Du, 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 du. Widzę tam tych gałganów. Naprawdę? No nie wierzę. Gałganico, denerwujesz mnie. O, myślałem, że zrzuci. Tu, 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 tu. Rozwalmy sobie paletę. Biegniemy? A, pobiegniemy sobie tu za nią. Ktoś tu gdzieś... On chce, żeby... On chce chyba celowo umrzeć, tak mi się wydaje. Nie wiem. Możliwe, ale nie jestem przekonany, czy na pewno. No, nawet się już... Nie szamota. Nie szanuję takiej gry, nie szanuję. Jak teraz jeszcze umrze... No właśnie. Nie, nie szanuję. Naprawdę. To jest takie... Ja wiem, jak ja bym się czuł, jakbym grał ocalałymi i by był taki ziomek, co by coś takiego odwalił. Dobra, niszczymy to na szybko. Nie, to był generalnie, no nie fajnie, no po prostu nie fajnie, nie? Uuu. Nie odwalaj mi tu maniany. Tylko chodź tu do mnie. Myślisz, że ja cię nie widzę? No i pięknie, dobra. Uderzonet. No i zwiała. Dobra. Chwilę postoimy tutaj. Chociaż to nie jest za mądre, żeby stać przy jednym silniku.
Bo on się w sumie długo psuje. Ale poszukamy sobie, ona to na pewno... Tak jakbym ją słyszał. No co za gałgan, naprawdę to zrobiłaś? Zniszczymy sobie przy okazji paletę, bo wiem jak tu będzie z bieganiem przy tym silniku. No nie wierzę, nie? Akurat musiała poświecić, naprawdę. Przyszła i centralnie na złość w pysk normalnie postrzeliła. I za karę giniesz, moja droga, giniesz. Latarki się zachciało. No nie! Co ty robisz? Dobra, idę do tamtego silnika. Gdzie on jest? O, nie, czekaj, nie tu, nie tu, nie tu, tu. Tak, to był ten. Nie, zepsuty jest dalej. Psuje się, dobrze. Nie, ale to było bardzo niefajne. Stanęła się na wprost, ledwo podniosłem. Hmm. Dobra, wyleczyła ją. To będą trzy tam. Stuwa. Chodźcie tu, gałganki. No. Dokładnie. Chodź tu, nie, no ty już zawiśniesz i koniec, nie? Mnie to nie interesuje. Palety poniszczone, nie, tu jest paleta, no. Oj nie, ale to zgałganiłem. No nie, serio? No chodź tu. No chodź tu. No chodź tu, no. Się ze mną bawić będzie. Nie ma, leżeć. Leżeć grzecznie. Bo jest strasznie niemiła. Twoja koleżanka też jest strasznie niemiła. No. Będzie mi chciała poświecić w oczy, ale ja się tym razem nie dam. Gdzie ona jest? Ona gdzieś tu kampi na stówę. No właśnie. Tobie się powinny już te staki skończyć. No i dobra, ty leżysz. Nie chce mi się szukać twojej koleżanki, po prostu zawiśniesz. I tyle. Idziemy tyłem. No i pięknie, zmanewrowane na sto pro, nie? Generalnie. Dobra. Idziemy tam jeszcze zniszczyć tamten silnik.
Ale tutaj normalnie rozkminiłem ich, że ła. Dobra. Nie wiem czemu, ale wydaje mi się, że będą wracać do tamtego silnika, bo jest zaczęty, to wiadomo. Czemu nie? No ale dobra. Popatrzymy, czy ta gałganica tu gdzieś nie... Gdzieś... No właśnie, on chce zginąć, czy co? W ogóle jak go cofnęło. Dobra, ty też giniesz, koleżko, już. Uuu, co to było? Przez przypadek. Ej, ale naprawdę, nie szanuję takiej gry. No ona teraz wiem, że znajdzie sobie klapę i w ogóle... Znaczy w sumie nie przemyślałem tego, no znowu. Że będzie szukać klapy. Nie, ale easy poszło, ale naprawdę lamerstwo, takie coś. I teraz nic, no. Zniszczę sobie ten silnik po prostu. A no na pewno znajdzie tą klapę. O! Szybko. Jakie pic! No! Mamy szczęście, mamy szansę ją załatwić, nie? Strasznie daleko to jest, kurde. W ogóle są od siebie oddalone masakrycznie. No dobra, biegniemy, no szukamy. Kurde, ale szkoda, że nie jest ranna. Dobra. Teleportation! No nie wierzę, naprawdę. Nie udało się. Dobra, ale miła jest. Miła jest. Daje mi się zabić. Nie wiem, co mi pokazać chciała. Czy żeby uciec chciała, czy co. Naprawdę? Będzie się teraz jeszcze miotać? Gdy ja mam tak daleko do haka. No chyba se jaja robisz, moja droga. Ej, serio mogę nie zdążyć, a wtedy nie chce mi się jej szukać na nowo. Nie, no dobra. Zdążyłem. No i pięknie, no. Czwórka poszła. Giń. Naprawdę będziesz jeszcze walczyć? No i pięknie. Pa, pa. Żegnaj. No i pięknie. Porobione. No i pięknie. Dobra, ja wam, moi drodzy, serdecznie dziękuję za ten odcineczek. No i siema.